Dominik Dąbrowski, game designer.
Dawid Aksamit, programista w Bloober Teamie.
Przede wszystkim zauważyliśmy, że nie ma na rynku takich gier, które zawierają w sobie tego typu horrorowo-groteskowe podejście do, do party games i dlatego spróbowaliśmy zrobić właśnie coś takiego. Grę bardziej dla dorosłych, e, zawierającą właśnie tą miodność tych starych arcade'owych e, gier, które znamy jeszcze, e, jeszcze z, z lat jakby naszej młodości. E, I to jakby był nasz cel, żeby grało się fajnie i żeby było właśnie inaczej, psychodelicznie.
Ogólnie dla nas pierwowzorem był Smash Bros. Uważamy, że jest to jedno z najlepszych party game, które kiedykolwiek powstały i na nie się wzorowaliśmy. Ogólnie w Brawlu mamy osiem postaci, z każda z nich po dwie unikalne umiejętności, co sprawia, że każda rozgrywka wygląda inaczej. Wszystkie umiejętności postaci pozwalają na różne style gry i każdy może znaleźć dla siebie postać, która jemu pasuje i która sprawia, że on może grać w taki sposób, jaki lubi.
Postaci będzie osiem. Każda z nich ma swoją własną historię. Ta historia jest bardzo fajnie opowiedziana w takich tutorialowych kampaniach, więc możemy się przy okazji nauczyć, jak grać daną postacią i poznać jej historię. Na pewno zobaczymy klauna na rowerku. Na pewno zobaczymy mima. Na pewno zobaczymy również dziewczynkę razem ze swoim strasznym misiem. Więcej postaci, ogólnie postaci będzie osiem, więc mamy tutaj jeszcze, jeszcze pięć różnych postaci, których nie chciałbym na razie zdradzać. Plus już zaczynamy powoli pracę nad dodatkowymi postaciami, które też będą utrzymane w tym klimacie.
To zależy od odbioru gry tak naprawdę, ale w tym momencie planujemy supportować grę, dodawać kolejne postacie, tym bardziej, że nawet, jako nawet w firmie grając bardzo dobrze się bawimy. Chcielibyśmy, żeby Brawl stał się grą, która będzie normalną grą na wieczór w kilka osób, żeby pograć, czy to przy piwie, przy jedzeniu ze znajomymi i chcielibyśmy rozwijać ją i żeby jak najbardziej się podobała. Ogólnie jest pięć, pięć trybów gry. Jedna jest to zwyczajna arena, gdzie każda z postaci ma swoje normalne umiejętności i walczymy w jakimś czasie lub na rundy. Dodatkowo mamy pojedynek, gdzie dwie osoby będą mierzyły się między sobą w trybie rundowym o zwycięstwo. Dodatkowo mamy sumo, gdzie bomby zamiast zadawać obrażenia będą wypychały graczy poza mapę. Oraz Color Domination, w którym bomby zamiast zadawać obrażenia zamalowują mapę i staramy się pokryć jak największą część mapy swoim kolorem, by zdominować innych.
Myślę, że oczywiście, jeżeli widzimy jakąś postać, wiemy już, jak ona wygląda i, e, e, i możemy sobie nawet w głowie dorobić do niej jakąś ciekawą historię, o wiele łatwiej jest zaprojektować do niej mechanikę. E, z drugiej strony e, można też prowadzić proces designu e, od strony umiejętności i próbować dopasować jakąś postać, e, jej ubiór, jej historię, jej wygląd pod konkretne, e, pod konkretne umiejętności. E, tak naprawdę podczas produkcji Brawla e, robiliśmy i tak, i tak. Czasami zdarzały się postacie, których umiejętności wynikały z, z charakteru postaci, a czasami właśnie sam charakter był tworzony przez to, jaki będzie miała skillset.
Pierwsza rzecz, chęć wygranej. Druga rzecz, nienawiść do osób, które gramy obok. Jedna z głównych zasad tej gry, którą zresztą zauważyliśmy taki fakt, że zawsze grając ze znajomymi, zawsze dochodziło do przezywania się. Niekoniecznie jest to dobre, ale jednocześnie łączy to ludzi, jest to bardzo przyjemne. Przypomina to czasy, kiedy ludzie przy Mario tracili swoich przyjaciół poprzez <laughs> wybijanie się wzajemne.
No myślę, że tutaj jest bardzo duży pakiet emocji. Myślę, że trzy to jest trochę mało. E, głównie są to emocje pozytywne. E, jest to bardzo fajna, em, bardzo fajna jakby, e, bardzo fajne współzawodnictwo, w którym e, e, nie ma takiego problemu, że ktoś wygrał, a ktoś przegrał, bo tak naprawdę gra jest fajna z samego, przez samo, e, przez sam gameplay, przez samo granie w nią. E, więc to, kto jest pierwszy, często jest jakby zepchnięte na, na drugi plan. Chodzi o to, żeby położyć jak najwięcej bomb i, i jak najwięcej obrażeń zadać przeciwnikom i to jest chyba naj, najlepsze i najciekawsze w tej grze.
Ogólnie na pewno Brawl ma możliwości gry kompetytywnej, ale będziemy musieli na pewno popracować nad balansem gry, będziemy musieli może znaleźć inne tryby, w których gracze mogliby walczyć między sobą, aczkolwiek już w tym momencie prowadziliśmy jakieś turnieje, czy to jeżdżąc po miastach, czy właśnie na imię. Były to turnieje, które były bardzo udane, ludzie się bardzo dobrze bawili, więc nie widzimy powodu, czemu by tak nie było. W tym momencie skupiamy się na P S cztery, aczkolwiek w przyszłości będą inne platformy, o których niestety jeszcze nie możemy mówić.
dwudziestego czwartego kwietnia pojawi się gra już na P S Store. Będzie możliwa do ściągnięcia. Oprócz tego każdy, kto ma Basement Brawl, będzie miał tą grę do ściągnięcia za darmo. Także liczymy na to, że bardzo duża liczba osób zacznie grać, poleci tą grę swoim znajomym i że to nasze community brawlowe się rozrośnie i, i że gra zostanie dobrze odebrana, tak jak dotychczas była odbierana przez testerów i przez ludzi na, na różnych eventach.
Materiał nagrywaliśmy przy użyciu smartfona Nokia Lumia dziesięć dwadzieścia.